Cześć! Nazywam się Maciek Berestecki i ukończyłem liceum imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu w 1998 roku. Możecie w to wierzyć lub nie, ale instytucje Unii Europejskiej to miejsce, gdzie wykonuje się kawał ciekawej i pożytecznej pracy, po to, by Europejczykom żyło się lepiej i bezpieczniej. Cała ta wielka machina zatrudnia tysiące osób z 27 krajów Unii, a także spoza niej. Od 11 lat pracuję w Komisji Europejskiej, o której można powiedzieć, że jest rządem unijnym. Komisja proponuje zmiany prawne w wielu dziedzinach i monitoruje wykonywanie tego prawa w krajach członkowskich. Ja zajmuję się w niej regulowaniem rynków finansowych, czyli na przykład funkcjonowaniem banków na wspólnym europejskim rynku. Właściwie od czasów liceum marzyłem, żeby pracować za granicą, a najchętniej w organizacjach międzynarodowych. Pod koniec lat 90., kiedy kończyłem szkołę, Polska i Jarosław wyglądały zupełnie inaczej niż dzisiaj. A przede wszystkim o wiele trudniej było wyjechać do krajów Europy Zachodniej na stypendium, czy po to, by uczyć się języków obcych. Mimo tego muszę przyznać, że Kopernik bardzo pomógł mi w realizacji moich planów. Zawsze bardzo intensywnie uczyłem się języka angielskiego. Dzięki jego znajomości liceum wysłało mnie na szkolenie dla liderów wymian młodzieżowych, które odbywało się w Wielkiej Brytanii i było finansowane ze środków europejskich. W czasie 4 lat liceum skupiałem się na przedmiotach humanistycznych, mimo że uczęszczałem do klasy biologiczno-chemicznej. Przyznaję, że profil klasy nie był wielką przeszkodą, ponieważ nauczyciele, szczególnie w klasie maturalnej, byli wyrozumiali wobec moich zainteresowań i wspierali mnie w realizacji moich planów. Dostałem się na iberystykę na UJ w Krakowie i zacząłem uczyć się języka hiszpańskiego, historii tego regionu, a także czytać literaturę hiszpańską i latynoską. Później były wyjazdy na stypendia, głównie do Hiszpanii oraz drugie studia, tym razem w zakresie europeistyki, również na UJ. Po studiach przez kilka lat pracowałem w organizacji pozarządowej w Hiszpanii oraz w firmie konsultingowej. Te doświadczenia, szczególnie praca w biznesie, pomogły mi w 2008 roku zdać konkurs do Komisji Europejskiej. Od tamtej pory rozwijam swoją karierę w instytucjach unijnych. Obecnie w Komisji Europejskiej zajmuję się tworzeniem prawa dla sektora bankowego w Europie. By móc wykonywać tę pracę, 4 lata temu ukończyłem dodatkowe studia na Uniwersytecie w Londynie z zakresu rynków finansowych. Przyznaję, że bardzo lubię swoją pracę i wiele się nauczyłem dzięki temu, że pracuję w otoczeniu ludzi z tak wielu krajów Unii. Posługujemy się głównie językiem angielskim, ale pracuję też po francusku i hiszpańsku. Nasza praca wiąże się z wieloma wyjazdami zawodowymi, zarówno do krajów Unii, jak i poza Europę. Można też wyjechać do któregokolwiek kraju na świecie do pracy w delegacji Komisji Europejskiej, czyli czymś w rodzaju ambasady Komisji. Poza tym życie w Brukseli, pomimo nie zawsze najlepszej pogody, jest bardzo wygodne. A to, że leży ona w środku Europy, sprawia, że podróże do innych europejskich krajów są wyjątkowo łatwe. Wracając do Kopernika, najlepiej wspominam lekcje języka angielskiego, chyba dlatego, że nie wymagały one ode mnie zbyt wiele wysiłku. Najwięcej musiałem uczyć się języka polskiego, ponieważ był mi bardzo potrzebny do egzaminu na studia. A najbardziej żałuję, że nie przykładałem się do matematyki, pomimo że moją klasę uczył naprawdę bardzo ceniony i lubiany profesor. Później, kiedy zainteresowałem się zagadnieniami ekonomicznymi i finansowymi, trochę tego żałowałem.
Uważam, że Kopernik doskonale przygotował mnie do studiów i dalszej kariery zawodowej. Powodzenia!